Dobry wieczór, dobry wieczór, szanowni państwo. Witam was na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie, gdzie pilnujemy polskich spraw, polskiej polityki, drodzy państwo. A mamy, mamy o czym wieczorem dzisiaj rozmawiać. Uważam, że to jest temat ważny, wbrew pozorom, wbrew pozorom, bo pozory czasami mogą mylić, a z małej burzy może powstać duży deszcz, wielka ulewa. Zobaczcie, tuż po wyborach prezydenckich z jakiegoś prześmiewczego, na szybko napisanego wpisu na portalu Wykop o sfałszowanych wyborach, o jakichś źle policzonych głosach w komisjach wyborczych zrobiła się za sprawą Romana Giertycha awantura na cały kraj. Awantura o to, że proszę bardzo, wybory prezydenckie zostały sfałszowane, wybory prezydenckie zostały oszukane, źle policzone, policzmy jeszcze raz głosy. Do tego wszystkiego doprowadził sam jeden Roman Giertych, który szybko, bardzo szybko dostał pomoc od Donalda Tuska, od wielu polityków Platformy Obywatelskiej, od bardzo wielu działaczy, sympatyków silnych razem, którzy podchwycili, podchwycili, szanowni państwo, narrację o tym, że wybory prezydenckie zostały sfałszowane. No i co my mamy teraz? Co obserwujemy w tej chwili, szanowni państwo? Obserwujemy wpis Romana Giertycha w mediach społecznościowych, który domaga się aresztowania prezydenta. Szanowni państwo, no to jest rzecz niespotykana. Roman Giertych domaga się aresztowania prezydenta R P Andrzeja Dudy, który ośmielił się w mocnych słowach, w krytycznych słowach yy, powiedzieć o działaniach prokuratury, którą kieruje minister sprawiedliwości, prokurator generalny Adam Bodnar. No bo co się dzisiaj stało? Nagrałem wam o tym filmik, moi drodzy. Dzisiaj prokurator generalny Adam Bodnar wysłał do prokuratury, czy prokuratora kierowana przez niego wysłała do Sądu Najwyższego dwóch prokuratorów, którzy chcieli i ruszają ze śledztwem w sprawie protestów wyborczych, chcieli otrzymać te protesty wyborcze i tak dalej. I moi drodzy, ja wam tutaj teraz zaprezentuję wypowiedź Andrzeja Dudy, prezydenta R P, który skomentował to, co się wydarzyło w Sądzie Najwyższym. I wam prezentuję tę wypowiedź, drodzy Państwo. Oto, oto ona.
Proszę Państwa, mnie się wydaje, że coś się dzieje niedobrego z intelektem, z głową ministra Sprawiedliwości, prokuratora generalnego, który z jednej strony twierdzi, że nie uznaje Izby Kontroli Sądu Najwyższego, a z drugiej strony wysyła do niej prokuratorów. Z trzeciej strony w ogóle istnieje jako minister dzięki tej izbie, bo gdyby ta izba nie zatwierdziła wyniku wyborów, w wyniku których powstała ta koalicja, to nigdy ministrem by nie był, więc powinien się chyba trochę nad sobą zastanowić, dlatego że jak dalej tak będzie robił, to mam nadzieję, że w końcu poniesie za to odpo- odpowiednią odpowiedzialność, nie tylko przed Bogiem i historią.
Czyli jak widać, drodzy Państwo, prezydent Andrzej Duda w bardzo mocnych słowach podsumował to, co robi prokuratura kierowana przez ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. Witam jeszcze raz, dzień dobry, witam wszystkich, witam Monikę, panią Jadwigę, witam Doro, witam wszystkich. Dlaczego nie przyszły powiadomienia, pani Jadwiga napisała? Ponieważ jest to dzisiaj nasz drugi live, drugie spotkanie. Zazwyczaj przychodzi jedno, góra dwa powiadomienia dziennie, nie zawsze przychodzą powiadomienia, także witam też Anno, cieszę się, że trafiliście na to spotkanie na żywo, na ten live. Będę miał dla Was jeszcze ogłoszenie, ale to za chwilę, jak będziemy kończyć ten temat, moi drodzy. No i słyszeliśmy wypowiedź prezydenta R P Andrzeja Dudy, który w bardzo mocnych słowach, bardzo ostro potępił, skrytykował działania ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Adama Bodnara w kontekście pracy Sądu Najwyższego, w kontekście tego, co robi Sąd Najwyższy, w kontekście podważania autorytetu Sądu Najwyższego. Przypominam, pierwszego lipca, już jutro, Sąd Najwyższy orzeknie o ważności lub nieważności wyborów prezydenckich. Wizyta prokuratorów dziś w Sądzie Najwyższym może być odbierana jako próba wywierania wpływu na Sąd Najwyższy. Niedopuszczalna próba wywierania wpływu na Sąd Najwyższy. I zobaczcie, co odpowiada Roman Giertych. Nawet nie odpowiada Roman Giertych, szanowni państwo, pisze. Zobaczcie. Kiedy wreszcie zatrzymacie i aresztujecie Dudę? Mnie się wydaje, że jemu coś niedobrego dzieje się z głową, że pozwala sobie na takie atakowanie funkcjonariuszy publicznych. Oprócz pełnienia oczywistych, popełnienia oczywistych przestępstw, to nadto jest wyjątkowo bezczelny i arogancki. Moi drodzy, Roman Giertych tutaj, pisząc te słowa, pisze, szanowni państwo, o głowie państwa, o prezydencie naszego państwa. Dziękuję pani Jadwigo za wsparcie. Roman Giertych pisze dla, i zadaje pytanie, dlaczego nie zatrzymacie i aresztujecie Dudę. Mnie się wydaje, że jemu coś niedobrego dzieje się z głową, że pozwala sobie na takie traktowania funkcjonariuszy państwowych. Oprócz popełnienia oczywistych przestępstw, to nadto jest wyjątkowo bezczelny i arogancki. Po pierwsze, jakie przestępstwa popełnił, oczywiste przestępstwa popełnił prezydent R P Andrzej Duda? Przecież to jest pomawianie prezydenta R P. To po pierwsze.
Po drugie, dlaczego jest bezczelny i arogancki? Komentuje politykę. Jednak tu mamy do czynienia z Romanem Giertychem, posłem na Sejm. Posłem na Sejm, który funkcjonariuszem publicznym, posłem, który atakuje głowę państwa, prezydenta, prezydenta naszego państwa. Jakbykolwiek i ktokolwiek by nim nie był, nie przystoi nikomu atakować w tak bezczelny sposób głowy państwa, prezydenta R P, a tym bardziej, szanowni państwo, nie przystoi to robić posłowi. I zobaczcie dalej. Pozwal- Drugi tutaj macie niżej ten wpis Romana Giertycha. Pozwalanie na to, aby sobie tak hasał na stokach i robił głupawe zdjęcia, to skandal. Trzeba go wreszcie złapać i osadzić, bo ta bezkarność jest demoralizująca. Szanowni państwo, to są słowa skandaliczne, napisane przez polityka Koalicji Obywatelskiej Romana Giertycha, człowieka, który blisko mimo wszystko jest z Donaldem Tuskiem, blisko z Radosławem Sikorskim, który właśnie wstąpił do Platformy Obywatelskiej i jak mocno się rozpycha w tej Platformie Obywatelskiej i to jest bardzo niebezpieczne. Dlaczego to jest bardzo niebezpieczne? Powtórzę to, co powiedziałem na początku naszego spotkania. Znaczy, jeżeli Donald Tusk i ta ekipa podchwyciła hasła i różne akcje z fałszowaniem wyborów rozpowiadane, rozsiewane przez Romana Giertycha, to ja mam pytanie, czy ta ekipa przypadkiem nie chwyci za chwilę tego, żeby zacząć ścigać prezydenta R P Andrzeja Dudę. Moi drodzy, panu prezydentowi za nieco ponad miesiąc kończy się okres urzędowania, kończy się jego druga kadencja, będzie prezydentem R P emerytowanym, straci immunitet. Czy mamy się spodziewać, że Andrzej Duda jako były prezydent będzie ścigany przez Romana Giertycha, będzie ścigany przez prokuraturę, będzie ścigany przez tą ekipę rządzącą? Tego mamy się spodziewać, na to mamy czekać? No moi drodzy, to jest niedopuszczalne. Co za chwilę Roman Giertych zacznie nawoływać na stałe i robić analizy, że trzeba aresztować prezydenta, a może oni się tego podejmą, może oni pójdą na taki spór w państwie. Przecież to jest kompletnie nieodpowiedzialne, to jest skandaliczne zachowanie Romana Giertycha, które należy piętnować. A, a, absolutnie należy to piętnować i krytycznie, szanowni państwo, do tego podchodzić. Bardzo mi się to nie podoba, bardzo jest to niebezpieczne, ocencie to. Wy tutaj widzę w ankiecie daliście, czy rządzący są zdolni do aresztowania prezydenta? Tak, czterdzieści dwa, nie, pięćdziesiąt osiem, więc uważacie, że nie. Ja też uważam, że nie, ale zadaję pytanie, do czego doprowadzi Robienie takiej polaryzacji, którą tutaj nam uskutecznia poseł Roman Giertych. Do czego to może, szanowni państwo, doprowadzić? Jutro Sąd Najwyższy ma orzec o tym, że wybory są prezydenckie albo ważne, albo nieważne. Czekamy na jutrzejszą decyzję Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych. Nie wiem, czy wiecie może, o której godzinie Sąd Najwyższy będzie o tym orzekał. Kadreksa, czy jest pan pewien, że chodzi o prezydenta Dudę? No tak, jestem pewien. Jeszcze raz ci pokażę to, ten, ten, ten wpis. Wprost jest napisane, zobaczcie, zobacz, kiedy wreszcie aresztujecie Dudę? No oczywiście tutaj może chodzić o coś innego, no ale jak dla mnie to jest prezydent Duda, tylko on pisze Dudę, więc no nie, Andrzej, nie, nie Piotra Dudę z Solidarności, ani nie innego Dudę, to jest domniemanie, że to jest prezydent R P, więc tutaj nie ma innej osoby, o której można mówić. O trzynastej jest ogłoszenie, tak? Jesteś pewien, że o trzynastej? Dobra, jak o trzynastej jest ogłoszenie, to to jest dobra i, i, informacja. Będziemy czekać na to ogłoszenie jak najbardziej i będziemy to jutro na gorąco, na bieżąco komentować, szanowni państwo. No powtórzę, sprawa skandaliczna, należy piętnować za takie słowa, za takie zachowania Romana Giertycha, bo to, co powiedział prezydent R P, to są krytyczne słowa pod adresem innego polityka, ale nie jest to nawoływanie do zatrzymania, do aresztowania kogokolwiek. Nie powinno się tak y, łatwo y, używać y, tego, tego hasła. Y, Natomiast Roman Giertych tutaj w tym swoim wpisie, ja wiem, do czego wy zmierzacie, Je, mo, może zmierzać do tego, że chodzi o innego Dudę, tak? Ja rozumiem, tego, tego yy, Dudę. No wątpię, wątpię szczerze, yy, że chodzi o to. Tutaj jest to bardzo sprytna manipulacja słowna. Po prostu Roman Giertych wykorzystuje okazję, żeby dokonać bardzo sprytnej manipulacji słownej. W mojej ocenie oczywiście i mam, mam prawo do takiej, do takiej oceny, ale rozumiem, o co wam chodzi. Dobrze, ja rozumiem, o co wam chodzi z tym Dudą, ale to nie o to chodzi Romanowi Giertychowi. Naprawdę, nie o to chodzi Romanowi Giertychowi. Zrobił to specjalnie, celowo, celowo to zrobił, żeby podjudzić kolejny konflikt, żeby ponownie coś takiego zajarać. I no, mi się to bardzo nie podoba krytycznie. Krytycznie to, dlatego użył tylko nazwiska Duda. Dlatego, więc to, to, to należy to piętnować, co ja właśnie robię, moi drodzy. Okej, naświetliłem tą sytuację.
Skoro tak, skoro jutro o trzynastej jest ogłoszenie tych wyników, ogłoszenie decyzji Sądu Najwyższego w sprawie wyborów prezydenckich, to na pewno to będziemy komentować, moi drodzy, na gorąco. Natomiast jutro o dwunastej spotykamy się u Tomka Gduli na kanale. Pamiętajcie o tym. Natomiast jutro też, co prawda na godzinę trzynastą właśnie, umówiłem się z panem posłem Andrzejem Śliwką, żeby porozmawiać o polityce i komentować bieżące wydarzenia polityczne. I teraz właśnie się tak zastanawiam, czy robić to o trzynastej, czy zrobić to może o czternastej, no bo jednak y, będziemy mieli, y, będziemy mieli tutaj taki konflikt, to jednak jest ważna chwila o trzynastej. Paweł Kołakowski, tak, celowo napisał Dudę i ludzie będą myśleli, że to o tym, tak, a to chodzi o prezydenta. Roman, Paweł, mocne słowa, nie mogę ich po prostu yy, przeczytać. Yy, Okej. Więc, więc jeszcze za chwilę to z panem posłem Andrzejem Śliwką skonsultuję, czy to czy, czy trzynasta, czy czternasta lepsza, skoro rzeczywiście o godzinie trzynastej jest ogłoszenie tych, yy, ogłoszenie decyzji Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Natomiast słuchajcie, chciałbym wam jednak konto tutaj na YouTubie pana posła Andrzeja Śliwki polecić. Zobaczcie, pan poseł Andrzej Śliwka, który jutro będzie z wami na żywo, będzie można mu zadać pytanie, będzie można z nim porozmawiać, podyskutować. Dajcie chłopakowi suba, to jest jeden z naprawdę z młodych twarzy, jedna z młodych twarzy w Prawie i Sprawiedliwości, nowa siła, wybrany do szerokich władz partii. Warto wspierać takich polityków, w ogóle wszystkich konserwatywnych polityków na YouTubie warto wspierać, bo to jednak jest budowanie naszej dodatkowej społeczności, więc kto może, kto chce, kto pana posła Andrzeja Śliwkę lubi, to warto pana posła wspierać i dać mu suba również na YouTubie. Witam serdecznie z Wrocławia, Skrzat trzy D. Dziękuję za wykupienie wsparcia, ale ty chyba się ponownie pojawiłeś, bo ty Skrzat trzy D chyba już kiedyś byłeś wspierającym, jeżeli ja dobrze pamiętam. Zatem ja jeszcze napiszę, czy jutro spotkanie z panem posłem Śliwką na żywo o trzynastej czy o czternastej, skoro o trzynastej jest ogłoszenie Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, żeby to się nie dublowało i na pewno to skomentujemy, szanowni państwo, na gorąco.
Jutro, moi, moi, mo, mo, moi drodzy. Cały czas jestem. Piotr, po prostu nick wszedł tak, okej, dobra, skrzat trzy D, dobra, okej, bo właśnie, bo to jest zupełnie inny, inny, inny nick i, i ja inaczej, inaczej pamiętam. Dobra, okej, okay. Piotrze, skrzat trzy D. Moi drodzy, dobrego wieczoru wam życzę i podsumujmy. Ja odbieram słowa Romana Giertycha o aresztowaniu prezydenta, o aresztowaniu Dudy jako absolutną grę słów i prowokację ze strony posła Koalicji Obywatelskiej i będę ją piętnował. Nie wolno tak grać, nie wolno tak się bawić. Polska polityka schodzi absolutnie na najniższe poziomy, schodzi do rynsztoka, należy to piętnować. Nie ma sensu na takie zabawy. Moi drodzy, to jest tak, jakbyśmy się bawili nazwiskami słownie i, yy, i byłby taki przypadek w przypadku nazwiska Tusk i byśmy wypisywali takie rzeczy celowo, żeby sprowokować, żeby, żeby uderzyć, żeby podjudzić, żeby polaryzować. Należy to piętnować i ja to będę piętnował i chcę to piętnować, szanowni państwo. Dobrego wieczoru i przypominam dla tych, którzy, yy, którzy nie otrzymują powiadomień. Po pierwsze, ustawcie sobie, żeby otrzymywać od YouTube'a powiadomienia. To jest w ustawieniach waszych YouTube'a, żeby otrzymywać wszystkie powiadomienia, które przychodzą i również zaznaczyć dzwoneczek kanału Analiza Polityczna i żeby przychodziły wam wszystkie powiadomienia. Natomiast ja jeszcze w dziale społeczność poinformuję, czy z Andrzejem Śliwką rozmowa na żywo jutro o trzynastej czy o czternastej, bo, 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 bo nie chciałbym tutaj dublować tej sprawy Sądu Najwyższego. Dobrego wieczoru, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!